Ok, dobra, a więc tak, podsumowanie miesiąca. Przed chwilą nagrywałem tamto, ale niestety mi nie udało się nagrać, coś mi się nie nagrało. Znaczy to jest dzisiejsze wejście, także tutaj tego nawet nie ruszam. Podsumowanie miesiąca <clears throat> excelowskie już tutaj. Zrobiłem sobie wykres kwoty, jakie były tutaj zaksięgowane, jakie były na plus, na minus. Te duże to nie jest to księgowane, od razu mówię, to jest wypłata, wpłata. Dobra, bo musiałem tak zrobić niestety, bo nie było to stop out, że tak się wyrażę. Już tłumaczę, o co chodzi. <clears throat> A więc tak, zacząłem od 40, bo tam tak akurat miesiąc się zaczął. Później powiem, o co chodzi, co chcesz z tym zrobić. No i co? Miesiąc tak sobie był, jak był, jak szedł. Tradycyjnie, znaczy nie tradycyjnie mówię o tym tak, że to jest tradycyjnie jest to mój taki run DAX, z tym, że pewnie jak tu widać wkradła mi się ropa, bo zacząłem sobie tutaj próbować rozgrywać, jak u tego brokera idzie ropa. No okej, nawet to szło fajnie. Znaczy w sensie, że jak działa, o działanie chodzi, nie? No to akurat, że fajnie, bo były, to nieistotne w tej chwili. Działa tak, tylko broker mi niestety nie pozwala otworzyć drugiego konta u nich. Na pewno nie w złotówkach. Pozwala niby w walucie euro lub dolary, ale nie chciał mi otworzyć, coś mi tam, nie wiem, już mija chyba drugi tydzień, nie otworzyli mi, więc trudno. Co do ropy wezmę sobie innego brokera, nie ma problemu. Dobra, ale to tutaj nie o tym, tutaj jest mowa teraz o DAX-ie, a więc tak, DAX zaczęto od 40, nawet żeby omijać tą tutaj zabawę z ropą, to tutaj jest o 40, tu się zaczyna, czy tam, to jest taka różnica niewielka. Czemu mi tu aż 2 złote jest? Powinno być 42. Nie wiem, coś tam z ropą było. Nie tak, nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Ropy nie bierzemy pod uwagę, jest DAX. Zaczęto od 40. Szło, szło, szło. Akurat nie bardzo fajnie szło w tym miesiącu. Chwileczkę było lekko do przodu, aż w końcu się zrąbało. Do 25 mi zeszło i co? I out, nie? Out dlatego, bo na zabezpieczenie pozycji, na otwarcie na DAX-a jest minimum 29 zł bodajże w tej chwili wychodzi. To ze względu na cenę euro bodajże, to tak? To jest w euro chyba liczone. <clears throat> No DAX jest niemiecki, więc tutaj w euro.
I co? I nie mogę otworzyć pozycji. Nie zrobiłem jeszcze połowy, taki stop loss na kapitale 50%. Nie zrobiłem, ale już nie pozwolono mi otworzyć nowej pozycji. Tutaj to już było przytrzymanie chyba, to już na pewno coś kojarzę. Było przytrzymanie pozycji. No jeszcze może się odbiło, bo już widziałem, że już nie da rady tutaj coś zrobić. To już takie było już takie trzymanie faktycznie już bezsensowne. Trochę łudzenie się. Później wypłata, wpłata, tu widać wypłata, wpłata. No i tam dalej sobie idziemy, nie? Jakie już od razu widzę, tutaj są moje pozycje, tutaj jest jak to szło na kapitale. Od razu widzę, co trzeba robić, bo to się robi trochę bez sensu, jeśli chodzi o takie coś, bo ja sobie robię podsumowania miesiąca. Znaczy ogólnie tam nie wiem, czy wcześniej było, chyba nie nagrywałem, bo nie miałem chwilowo Maca, bo tam gdzieś miałem problem z dyskiem. Znaczy nie problem, bo mało miejsca, bo musiałem zmienić dysk. Udało mi się zmienić <clears throat> i co? No i widzę, że takie robienie podsumowania miesiąca, a jest ciągłość kapitału i tutaj tak w końcu jesteś tak gdzieś tam jakoś tak z choinki jakoś urwany, z choinki urwany. No bo co? Powinienem zacząć tak naprawdę od pełnej kwoty, 50 i sobie jadę, nie? A tutaj nagle wyszło początek miesiąca, jestem o 40, nie? Bo tam pewnie gdzieś poprzedni miesiąc coś tam było. Było tam zjazd. No dobra, także będę teraz starał się robić tak, żeby początek miesiąca to jest początek depo. Nieważne, czy było plus, czy było minus, stare wypłata, wpłata nowy, czy tam ewentualnie dopłata do pełnej kwoty, czy tam wypłata tak, żeby została pełna kwota. W każdym razie zaczynanie od pełnej kwoty i widzę, że 50 to jednak nie jest kwota odpowiednia. Zaczniemy od stówki. Na razie mam 50, dopłacę gdzieś tu w międzyczasie i będę rozgrywał to na od stówki, <clears throat> tak żeby można było sobie to dłużej tym rozgrywać, a nie rozcinało mi to, od razu nie wycinało mnie. No niestety dźwignia jest zmniejszona, więc depozyt musi być też większy. No to takie mówię trochę może moje testowe rozgrywanie, bo takie no 50 czy 100 zł to jest taka bardziej zabawa niby, ale jednocześnie tutaj próbuję sobie pilnować się na takich błędach jak przytrzymywanie stratnych pozycji, bo to niestety uwala często rachunek, bezsensowne wejścia i tak dalej. Więc na tych małych można troszkę się powstrzymywać, chociażby nawet dlatego, że nie masz możliwości otworzenia więcej niż jedną, czasem dwie pozycje już tam powyżej 60 zł. <clears throat> Więc to jest to. No i stopniowo będzie szło w górę. Dobra, tyle podsumowania. Może zobaczę jeszcze sobie tutaj obczaję, że tak powiem, program do sklejania filmów, bo tak nie bardzo się jeszcze na tym znam. Jeśli uda mi się to jakoś zrobić, to może będę robił takie szybciutkie sobie Może nie podsumowania, ale ogólnie szybkie omówienie danego dnia, z parę minut, minutka, dwie. Tu wszedłem, albo tu było wejście, czy tam, nie wiem, tu wchodzę właśnie teraz, czy coś tego typu i to posklejać później. Jak mi się to uda, to tak zrobię. Jak się nie uda, nie poradzę sobie, to tak będę robił podsumowania, może tygodni na pewno, bo znaczy miesiące na pewno, a tygodni postaram się, może tygodni mi się to jakoś uda zrobić, no bo po tygodniach fajnie to widać, co się ewentualnie zrobiło, można coś pokorygować i tak dalej. Dobra, bo za dużo gadam, a już czas leci. Dobra, w takim razie tyle. Do następnego razu.